Witajcie, witajcie, ja jestem Sebek z kanału GamerSoldiers.pl. Jest to kolejna recenzja, a dzisiejszą grą jest... Tak, Saints Row the Third. Tak, co to? Tak, jest to kontynuacja gry, no, może jakby można by to tak nazwać. Poprzednią częścią gry był to Saints Row 2. I tutaj w Saints Row 3, Saints Row The Third możemy spodziewaliśmy się lepszej grafiki, którą widać. Tak samo jak bardziej udoskonalone misje, bronie, jak i ogólnie grafika całego, jakby to powiedzieć, miasta, w którym wykonujemy wszystkie nasze misje. Misji jest około 50, może więcej. I ta gra zawiera dodatek DLC, który zawiera 4 misje, 4 dodatkowe misje. Każda misja jest podzielona na parę części. Tam chyba po 2, 3 części, 2, 3 części, czy coś w stylu. I co jeszcze o tym tylko powiedzieć? No, niby już wszystko, ale to jest... Dobra, jedziemy. Jak się zabija, to nie moja wina, bo już nie grałem dawno. I tak, jest. I tak, jest to wybór misji. Znaczy, że my decydujemy, jak się skończy gra. No, na samym końcu gry możemy albo zabić Killbane'a, albo uratować Shaundi. Ja sobie zabiłem to, że zabiłem to, że uratowałem Shaundi, a potem sobie zabiłem Killbane'a. I ostatnia misja jest dosyć fajna, bo musimy zniszczyć statek Cyrusa. Jest to taki wredny gość, który uprzykrza życie naszemu bohaterowi. Naszym ogólnym celem tej gry jest przywrócić honor. Tak, to wszystko się zaczęło na to, że zaczęło się to w ten sposób, że ten sygnatu, te osoby tutaj, uprzykrzyły jakby to życie naszemu bohaterowi. No nie tylko. I naszym głównym celem tej gry jest przywrócić ten honor. No to chyba na tyle. To sobie oczyszczymy to. Dobra, po mojemu to zrobimy. Kabum! Aha, dobra, idziemy.
O kuźwa. Tak, kolejną recenzją, nie wiem jeszcze, jaka gra będzie. O, co to było? Co to jest? Kabum! No pff. Dobra! Kabum! Więc zwala mi. Jeszcze coś? O Boże, że wy potraktuję was tym kutaskiem. O w dupę. O wiecie co? Kabum! No macie to swoje. Więc tak, ogólnie moja, o, jest, udało się. Tak, już ocena gry to jest tak 9 na 10, można że powiedzieć. Już trochę tutaj porę dociągnąć, jeśli chodzi o misję. No ale to, jeśli chodzi o ten minigun, to oczywiście zaprzeczam temu. No, polecam tą grę. Mam nadzieję, że też ją zagracie. No to powodzenia, nara.